Dzień dobry wszystkim, kłania się nisko Aqua Piter kropka p l. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest ciernioczkowi, inaczej piskorkowi. Jeszcze inna nazwa to jest też cierniooczek Kuhla bądź cierniooczek sumatrzański. Zapraszam do oglądania. Jest to ryba jak najbardziej towarzyska, dobrze usposobiona, taka, która no nie będzie robić krzywdy na pewno innym rybom. Ale też, żeby ją zobaczyć, trzeba mieć nieco szczęścia w dzień, gdyż większą aktywność przejawia zdecydowanie nocą. To, co tutaj widzimy u mnie w akwarium sto pięć litrów, to jest właśnie cierniooczek w odmianie na początku tej takiej tradycyjnej, można powiedzieć naturalnej. Ten, który przed chwilą mignął i poszedł w prawą stronę pod kamień, no to jest taka już powiedzmy forma hodowlana, tutaj wyhodowana w Europie. Tak jak wspomniałem, żeby tutaj popatrzeć na tego ciernioczka, trzeba sięgnąć dna. Oczywiście w dobrym tego słowa znaczeniu, ponieważ jest to ryba, która przede wszystkim właśnie e, znajduje się w strefie przydennej. Szuka przeróżnych kryjówek. E, Mieści się tam, gdzie <laughs> większość ryb nie jest w stanie w żaden sposób wejść, więc może być też bardzo pożyteczna, jeśli chodzi na przykład o usuwanie wszelkich glonów i jakichś tam nieczystości. W naturze te rybki występują w Azji, a są, można powiedzieć, rybkami dość długowiecznymi. Około dziesięciu lat w warunkach akwarystycznych bez problemu potrafi taka rybka przeżyć. Ta, która tutaj się kręci, powiedzmy w centki taka, czyli ta wersja naturalna, to jest od dwóch lat w tym akwarium sto pięć. Ta wersja taka albinotyczna bardziej, jednolity kolor, która też przez chwilę mignęła i będzie też przez moment widoczna, no to gościła przez cztery lata w akwarium sto dwanaście, a po zmianach trafiła tutaj do sto pięć. Może się zdarzyć też, że te ryby pływają gdzieś powiedzmy w toni wody, ale z reguły jest to już noc i wtedy potrafią śmigać z lewa na prawo z bardzo dużą prędkością i syn mój, widząc taką rybę, mówi: o tato, wąż się obudził.
Parę słów jeszcze o wodzie, jaką te rybki preferują. Mówi się, że woda powinna być miękka do średnio twardej, temperatura w granicach od dwudziestu dwóch do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza. Także bardzo sympatyczna, bardzo fajna rybka, no ale za chwileczkę tutaj Państwo zobaczą, że jedna inna ryba postanowiła skraść pod koniec odcinka show ciernioczkowi i za chwileczkę właśnie ten oto moment. Ja już powoli się z Wami wszystkimi żegnam. Za tydzień będzie kolejny filmik, tym razem to będzie filmik dotyczący następnych rybek, które są u mnie i w ten sposób właśnie rozpoczynam cykl związany z określonymi gatunkami ryb pływającymi w moim akwarium. Pozdrawiam, Aqua_Piter.